W ogóle szkoły aktorskie czy te teatralne grzebią się pozytywnie oczywiście w człowieku. Uwrażliwiają, zmuszają wręcz do tego, żeby zastanawiać się, dlaczego coś się robi, dlaczego coś się mówi, kim jesteśmy wobec innych ludzi, bo z tego się składa istota tego, co robimy. My, przygotowując rolę, musimy sobie odpowiedzieć: jesteśmy takimi psychologami amatorami, a czasem nawet nie amatorami, bo pracujemy też z psychologami. Ja w ogóle nie lubię słowa sukces, mimo że ono jest piękne. No boże, człowiek sukcesu już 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 mamy dystans i gdzieś tam się trochę wyostrza nam percepcja. Natomiast ja myślę, że bardziej lepiej chyba byłoby powiedzieć, żebyśmy próbowali być w tym co robimy szczęśliwi, bo jeśli robimy coś co sprawia nam przyjemność, radość już na tym najwyższym poziomie szczęście, to wtedy można myśleć o tym jako o sukcesie. To znaczy Ja mówię, bo Boże, nie podsumowuję swojego życia, bo, bo nie chcę nawet, żeby nie zapeszyć. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś czas po tym świecie pochodzę i narozrabiam, w cudzysłowie oczywiście, ale tak jak patrzę sobie wstecz na to moje życie, to, to ja to uśmiecham się do niego. Uważam, że parę fajnych rzeczy udało mi się zrobić.